Siemanko, siemanko, tutaj znowu RealmDragonPL, my znowu gramy. Poprzedni mecz może się nie udał. Jeżeli zobaczycie jakiś inaczej sklejony film, to ten będzie w innym renderze, coś takiego. Biega o to po prostu, że próbuję różne nowe. Jak mi się będzie najlepiej renderowało, bo w moim programie. Teraz zacznę próbować, bo mój kolega go też używa, znaczy kolega Luxury, i to było gdzieś normalnie yy, od razu na widoku zmienianie opcji, ale ja tego nie zauważyłem po prostu. Dobra, może ja zacznę, co mi szczęście przyniesie.
Włodzimierz Szaranowicz, który razem ze mną będzie komentował dzisiejsze spotkanie.
Chłop, albo wtedy też ja zacząłem.
Mam nadzieję, że będzie to ciekawe widowisko.
Czekajcie, krótkie cięcie na samym początku. Siemanko, tutaj RealmDragonPL, aby mnie zabijać, musiałem otworzyć jeden odcinek, bo skapłem się w poprzednich odcinkach. Nie miałem załączonego mikrofonu. Przepraszam was bardzo za to. Darujcie. A musicie to zobaczyć po prostu. Jak musicie, ale mam nadzieję, że będziecie chcieli. Dobra, kto spada? Pepe, bo jest skontuzjowany. Marcelo, skoro mu forma wzrasta. O, jemu. Jemu strasznie forma wzrasta i wszystko. Dobra, kto jedynie spada? N B A. Nie widzę go za bardzo w meczach. Cristiano Ronaldo też spada. Srać. Dobra, wiecie co? Coś się stało, że coś nie mogłem grać. Ale zawsze stawiam skontuzjowanego zawodnika. Wymienię go na Sergio Ramosa. Lamusa. Neymar wymienię na Kakę. Nie wiem, czemu nie grał w ogóle. U, Kakę nie lubi tej pozycji. Tam gdzie Pedro Leoni, tej też Kaka nie lubi. Niedobrze. A, Kaka tam pozycję lubi. Dobra, niech sobie będzie tu.
Pozycji nie lubi, to ją polubi. Pedro Leon tam, gdzie on. No i dobra.
Me dedico al reciclaje, recupero lo viejo, le pongo un traje nuevo y aquí os lo dejo, amplificado para que lo escuchen futuras generaciones y que un día ellos también reciclen mis canciones. Mi pequeña aportación en la cadena de la creación es la de un enano subido a los hombros de Sansón.
Hmm.
Nada es lo que
Trochę nie wiem, co mam zrobić, bo znowu nie masz pełnego składu na następny mecz. Jeżeli nie spełnisz skład następny mecz dodatkowym. Czajcie to, bo ja nie. Jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. Mam pomysł. Bo po prostu wiecie, muszę zrobić taki bajer. Nie? Dobra, ja tam muszę go załączyć. Tam pozmienia pozycję zawodników, to mi się nie podoba. To jest taki Real Madryt na miejscu dziewiątym. O, w pierwszym miejscu Sevilla. O, dużo mi brakuje do pierwszego. Muszę się trochę postarać. Dobra, więc teraz mogę zagrać, tylko pozmieniamy skład, a sobie oczywiście teraz wejdę na zarządzanie drużyną. Mi się niby dobiera najlepiej jak może, ale nie. Raul. Dobra, krótko ci czekacie. Dobra, dobra, dobra. Siemano, ja jestem z powrotem. A wymieniliśmy Raula Albiona Marcelo. Tak, kogo też Cristiano Ronaldo zostaje. I Alonso Kaka za Dire. O proszę, teraz Kaka się jakoś lepiej czuje. Spoko, Xabi Alonso może być. Oziczka dzisiaj nie wstawiam, ale Higuain za tego nowego. siedem siedem aktywnie jest Cristiano? O! A nie, Cristiano lepiej jeszcze od ciebie, to może cię wybiorę wymienię z nim? Nie, Cristiano!
Zły pomysł. Dobra, przyzwyczaję się do tej pozycji, wali mnie to. Ma dobre wykończenia główek i mam to w dupie, on to ma. Dobra. Cieszę się, bo mi się udało lognąć kogoś na odcinku. Ale wiecie, w normalnym meczu. Chyba na trzecim. Chyba że to był drugi, który sam.
Dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski.
Więc muszę... I tak muszę kogoś, spróbuję kogoś lognąć.
I Włodzimierz Szaranowicz. Mamy nadzieję, że czeka nas dziewięćdziesiąt minut ciekawego widowiska.
Teraz już wiem, że mam mikrofon podłączony.
Kaka podaje do kolegi z drużyny. Ładnie odzyskał teraz równowagę po tym starciu.
Bo przy cięciu to sprawdzałem.
Spójrzmy dośrodkowanie.
Aj, mogło lecieć trochę dalej, to by pięknie weszło.
Bramkarz piąstkuje, spójrzmy.
I pyk.
Carvalho.
Ale go ładnie nabiłem. Aj, wracaj się po to.
Eguren. Rivera. Walka, mamy rzut wolny.
No i za co ten rzut wolny? Powie mi to ktoś, ja pierdzielę. Za gówniarze je.
Marcelo.
I nam wywalili i nie ma wolnego, jasne.
Miguel. Przekazał piłkę partnerowi. No i obrońca zdołał odebrać mu piłkę. Teraz Cristiano Ronaldo.
Au. Ej, ludziska, wiecie, że to zabolało? Cieszę się, że po raz pierwszy mi się udało lognąć kogoś na odcinku, ale błagam, żeby to nie był ten odcinek, który usunąłem.
Diarra. Sergio Ramos.
Sergio Ramos, fajnie. Obrońca robi wrzutki.
Dograł w pole karne. Broni, ale piłka w grze.
Wow! No i macie piękną pierwszą bramkę.
Ależ pięknie. Proszę, wyfrunął w górę jak ptaka, uderzył fantastycznie.
O! Naprawdę ma dobre wykończenie główek.
Jest nie do powstrzymania w grze głową.
Pierwszy gol w ósmej minucie spotkania.
No i nawet oni to mówią.
Wspaniale przechwycił. Cristiano Ronaldo teraz dostrzegł ten faul po wślizgu, arbiter będzie rzut wolny.
Mówcie, że mi...
Słusznie, zamiast sięgać po kartkę, tylko upomnienie.
Wszędzie gdzieś sobie grałem. Na Lechu Poznań mi z tego Murzynka
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Twarda gra w obronie, odepchnął przeciwnika od piłki.
sfaulowali, nie? Gdzie grałem sobie Manchesterem, sfaul, skontuzjowa-, znaczy skontuzjowali Murzynka.
Strzał głową. Nerwowo, ale skutecznie przerywa tę akcję. Za moment rozpoczną grę od własnej bramki.
Grałem sobie Manchesterem, skontuzjowali mi Rooneya. Jakby tutaj mi skontuzjowali Ronaldo, to bym chyba nie wyparował, nie wytrzymał.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Aj, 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 no proszę! Zabierz.
Przedarł się przez obronę. Faul, nie było tam czysto i będzie rzut wolny. Czerwona kartka, no zdecydowanie zaostrza nam się gra.
On od początku widział nogę, nie piłkę przeciwnika.
Carvalho czerwoną. No nie, ludzie. Za co?
No takim strzałem na pewno nikogo nie zaskoczy.
No widzieliście, to po prostu to było chamskie moim zdaniem, ale o czym sobie mogę pogadać, a nie tylko o grze nawijam, czy to było chamskie, debilne.
Szkoda okazji, zmarnowany rzut wolny. Sergio Ramos.
To chyba nikogo nie ciekawi. Jak ja pierniczę o drży, jak ja pierniczę o jakichś gównach.
Cristiano Ronaldo.
Czy gównach. FIFA jest spoko, ale tak, o czym bym tu mógł z wami pogadać?
Sędzia pokazuje grać dalej.
Przywilej korzyści, dobra decyzja.
Dobre, ofensywne wyjście.
Ojajajaj.
Odważne wejście opłaciło się.
W oczy.
On już się nie raz popisywał w swojej karierze takimi zagraniami.
Dobra. Tu turniej był orlikowy nasz. Ja grał tam Luxury.
A teraz Xabi Alonso. W ostatniej chwili przejęli.
Yy, grałem jeden mecz, tylko na rezerwie.
Znakomicie, będzie szansa.
No i mieli trzecie miejsce. Trzecie miejsce miały dostać torby.
Jest okazja i za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Drugie miały dostać torby i puchary, a pierwsze piłki, torby i puchary. Dostali tylko medale i indywidualne tylko.
Dobrze uderzył głową.
I do tego, i poza tym KitKata. Indywidualne, nie za któreś tam miejsca, tylko za najlepszego bramkarza i w ogóle.
Udane wejście na własnej połowie, przejęcie piłki.
Ajajaj.
Miguel. Ach, zachwiał się, ale wciąż mocno stoi na nogach. O, udało mu się ładnie podać. Zdecydował się na strzał. Końcami palców bramkarz przenosi nad poprzeczką.
Dobrze, Ronaldo, no.
Nie może być inaczej. Rzut rożny.
Trzeba było to...
A teraz Cristiano Ronaldo. No i Cristiano Ronaldo. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Przy piłce Kaka nie był atakowany, no i troszkę przedobrzył.
No ja pierdzielę.
Z piłką jest poza linią. Świetne podanie.
No chcę... Ach. Fucking Chciałem tamtego kolesia i trochę się zapomniałem o grze.
Przejął piłkę we własnym polu karnym. Kaka. A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Ej, czemu mnie ścięło? Nie no, czemu mnie musiało ściąć? Fuck! Taką piękną akcję.
Miguel. Eguren. No przejął, ale gwizdek i mamy rzut wolny.
No jasne. Za wszystko rzut wolny. Co bym nie zrobił, rzut wolny. I gol. Zobaczcie, będzie gol teraz dla nich. Ja jestem zbyt pesymistyczny trochę.
O, nie strzelał, tylko podawał.
Przy piłce Xabi Alonso.
Coś nowego.
Teraz Cristiano Ronaldo.
Dobra, lecisz, Cristiano, albo nie, jednak, jednak nie, nie lecisz, tylko biegniesz. I strzel...
Uderza! Trafił w poprzeczkę!
Strzelasz?
Piłka nadal na boisku.
No nie no, fuck. Czemu ja strzelam w tego bramkarza? Bo strzelił tamto, ten bramkarz by nie dobiegł.
Taka okazja, czy się uda?
Nie było spalonego czasami? No nie no.
Uderzenie, piłka w bramce i mamy wyrównanie.
Diego strzelił. Diego to był w Gothicu, z którego nie wiem, może kiedyś nagram, może nie.
No, dzisiaj kapitan zespołu pokazuje kolegom, co to znaczy duch walki.
Nie po raz pierwszy błysnął wielką klasą.
Gothic jest ogółem fajny. W ogóle te bryłki, rudy i wszystko to spoko.
Zdążył w ostatniej chwili.
Ale pierwszą część. Dwójka była kiepska moim zdaniem.
Miguel. Niesamowicie to zro... No, nie dał się bramkarz pokonać.
Nie, właśnie oni mają tyle okazji do strzału, jakby oni to
Świetne wyczucie.
Brawa za tę akcję, to było ofiarne, odważne wejście.
strzelali, to ja nie mogę. Oni by wygrywali milion do zera ze mną.
Rivera.
A nie, że oni próbują tam oszukać bramkarza, wyjść przed niego.
Bardzo dobre podanie.
Tak to można w P S albo w FIFA ósemce robić. W dwunastce chyba też.
Podał do partnera. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. Dobra interwencja obrony. Och, ładnie to zrobił.
Jak piętką to ładnie zrobił.
Odbił piłkę.
Ja też tak chcę umieć.
I Kaka.
I kaka jebaka.
Rivera. Arbeloa. Kaka.
No.
Dośrodkowanie w pole karne. No i obrońca poradził sobie z tym zgraniem.
Jezu, myślałem, że lobnie go swój.
Wylegali od bramki słusznie, chociaż nieco nerwowo.
O, fuck, szkoda, że tak nie było.
Real Madryt będzie miał szansę rzutu rożnego.
To było epickie na nagraniu, tak, żeby lobnął go swój.
Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował.
Dobra. Nie mam okazji, żeby kogoś lobnąć.
Dobrze dograł.
Czemu jestem z tego powodu trochę wściekły.
Ma...
Aj.
No, wyręczył teraz bramkarza znakomicie.
Takiego pięknego gola strzeliłem. Kolesiowi zrobiłem sito.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć.
Aj, no teraz zwaliłem to. Mogłem wygrywać dwa.
Piłka opuściła boisko i wznowi bramkarz.
Zera, kolesiowi zrobiłem sito, jeszcze tak przez ręce bramkarza przeleciał. Pomiędzy nimi. To było piękne po prostu. Ej, to też było ładne. No i zwaliłem.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
No czekajcie, bo zaraz im ją zabiorę. Moja piłka. Ty gnoju mały, oddawaj piłkę. No fucking bitchen.
No prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Teraz szybka akcja. Cristiano Ronaldo.
Przy piłce Cristiano Ronaldo.
Nie tam, no weź. Foch. Foch forever. Nie no.
Eguren.
Nie może, nie może być Foch forever na Cristiano, on jest moim najlepszym strzelcem.
Jara. Koniec pierwszej części spotkania.
No patrzcie, oni jak...
Rozpoczyna się przerwa.
O Boże.
No widać było w pierwszej części spotkania, że jedna z drużyn gra w osłabieniu.
Sturzałem ich, gram dziesięciu.
Zresztą to osłabienie było trochę na życzenie. Na pewno faul był bezmyślny, a sędzia dość surowy.
Na życzenie, faul bezmyślny, faulowałem od boku, no i co mnie czekało? Czerwona kartka.
Dobra decyzja arbitra.
No patrzcie, nawet za to jest tu rzut wolny.
Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Eguren. Jego forma jest naprawdę świetna ostatnio. Cristiano Ronaldo. Eguren.
No podaj.
Jara.
Lecisz, Cristiano. Lecisz, lecisz z piłką. Czy chcesz, czy nie.
Przechwyt, ale nie opanował.
Drugiego gola szczeliliśmy.
I za chwilę wznowienie gry od rzutu rożnego.
Ja to już wiem. No i wybił. Kiepsko.
Miguel. No i przejęli w ostatniej chwili. Cristiano Ronaldo.
No biegnij do tego fucking bitchin kitchen.
No, będzie gol!
Chciałem to wybić, ale nie zdążyłem nogą. O fuck, wychodź, bramkarz, bramkarz.
Dobrze podał. Jest okazja! Ach, świetne wyjście.
Dobrze.
Zdołał wyłuskać piłkę.
Tak, bo minimalny błąd i byłby rzut karny.
No i co? I za to nie ma faulu. Jak ja bym tak zrobił, to jest faul. Ten sędzia jest niesprawiedliwy.
Ładne podanie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę.
No, lecisz.
Sędzia puszcza grę. Pozwolił grać dalej, ale teraz dobra decyzja, jest gwizdek.
O, Casillas wykonuje wolny, ale fajnie.
Cristiano Ronaldo teraz.
No, tutaj do kaki.
A teraz Kaka.
Do jebaki. Kaka tabaka.
Miguel.
Eee. Mam mało co trochę opowiadać, no nudno mi bez internetu.
Teraz Kaka.
Prawdopodobnie jutro już będę miał internet, także będzie pełno odcinków wrzuconych.
No i Cristiano Ronaldo. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Eguren.
Bo dzisiaj staram się nagrać przynajmniej z trzy odcinki.
No, udało się przejąć.
Poza tym oczywiście.
Jestem zaskoczony, nie spodziewałem się, że to będzie taki spektakl.
Bo dużo odcinków nie nagrywałem, w ogóle była taka u mnie przerwa.
Jest przyjemnie patrzeć na to spotkanie.
Już druga.
Ładna wymiana.
No, fucking bitchin' kitchen.
Rewelacyjnie dośrodkował. Obrońca przejmuje dośrodkowanie.
Dobra, kaka jebaka. Albo jednak Ronaldo, albo jednak straciłem piłkę. Bo jestem debilem.
Miguel.
Dobre rozegranie.
Muszę ten mecz wygrać, chcę posprawić swoją pozycję w lidze. W pierwszym miejscu jest chyba tam Sevilla?
Miguel.
Czy Valencia? Któryś z nich.
A teraz przy piłce Cristiano Ronaldo.
Kiedyś tak dużo grałem i czasami mi się udawało im uciec i właśnie mógłbym lobnąć. Sprawdzę, w którym to odcinku lobłem.
Ryzykownie, ale udanie. Miguel.
Po tym meczuku. Posklejam. Pójdę do Luxoriego może.
Ładnie dograł. Eguren! Świetnie zagrał.
Podgadujemy naszego dyrektora, który obiecał nam torby i piłki.
Już wydawało się, że położy bramkarza, ale ten nie dał się wymanewrować.
Się grałem tylko w jednym meczu, no ale...
Świetnie zachował zimną krew.
A dostali po batoniku.
A teraz Cristiano Ronaldo.
Też dostałem batonika. Nie, sorry, dostali po dwa kitkaty.
Eguren.
Z Biedronki. To i tak trochę lepiej, bo na jak żeśmy mieli Mikołaja, to dostaliśmy batoniki z Aro.
Obrońca wykazał się teraz przytomnością umysłu. Ależ wspaniała akcja, co z niej wyniknie?
O, teraz go nie lobnę. Chyba że... Nie, co oni robią?
Je dzięki tej bramce prowadzą.
Jest! No dobra, to było proste strzelić. To chyba nawet na krzyżyku szyłem. No, na krzyżyku. Albo? Trzymałem pięknie i coś tak wróciłem. I strzał spod jego nóg. Mógł wywalić tam nad słupek.
Trener wprowadza dwóch rezerwowych graczy.
Rezerwowych ja tam pomyślę dopiero w siedemdziesiątej piątej minucie rezerwowych. Może ktoś akurat wyjdzie z ławki i już strzeli gola. No proszę, to by było świetne. Aj, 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 ja dobiegnij.
Diarra.
Już tak znaczy nieraz miałem, ale że komputer mi tak zrobił, że wsadził kogoś z ławki i strzelił gola.
A teraz Xabi Alonso. Przy piłce Cristiano Ronaldo. No szkoda, nie udało się opanować piłki.
No weźcie, no ludziska. Zaraz jebnę w mordę temu sędziemu.
Kaka odbiera piłkę przeciwnikowi. Dobrze się pokazał. Będzie strzelał? Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo w tym momencie jest wyrównanie.
No dwa dwa, nie mogę!
Nie pozwalają odskoczyć przeciwnikowi.
Chce ktoś gdzieś...
Ten gol to wyrównanie.
Dobra, on...
Świetna, szybka odpowiedź, która pozwala im uwierzyć we własne siły.
Niech wejdzie teraz Higuain. Higuaina tu nie ma? To niech wejdzie Beneza. Czy benzyna? Benzema chyba. Ale to i tak jest benzyna. Dobra.
Wciąż remisowo, czasu do końca coraz mniej. Słusznie trener decyduje się na zmianę. Może ten gracz odmieni losy tego spektaklu. No, po tym pięknym golu mamy remis. Ładny mecz i wielkie emocje. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Wprowadziłem nowego napastnika.
Kaka teraz?
Stary źle funkcjonował.
Diarra. Teraz Cristiano Ronaldo. Ach, już wydawało się, że upadnie, ale dobrze, utrzymał się na nogach.
No fucking!
Interesująco zapowiada się ta akcja.
No ty, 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 koleś, ty, ty! Pięknie!
No dobiegnij do tego.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Brawo, dzięki wam za piłkę.
Cristiano Ronaldo teraz.
Mam nadzieję, że to w, nie, to, że to nie w odcinku bez mikrofonu kogoś lobłem.
No to będzie stuprocentowa szansa.
No i macie, trzy dwa.
Bramka. I to oni teraz prowadzą w tym meczu.
Oni... Gol za gol.
No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
siedemdziesiąta piąta minuta.
Łatwo uciekł obrońcom i pewnie pokonał bramkarza.
Jakby był hat-trick, to jestem pewny przynajmniej, że... Znaczy mam bardzo dużą pewność, że wygram.
Nie ma już czego bronić. Trener postawił wszystko na jedną kartę.
Zobaczymy, jak zaatakują całą drużyną, czy uda im się przebić przez obronę rywali.
I pięknie.
Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę.
No, biegnij. Cristiano Ronaldo!
Próbował, ale nie udało się.
Ronaldo, Cristiano. No i mi zarąbali piłkę.
Rivera.
Złodzieje zajebali mi piłkę. Jebane pizdo kleszcze.
Ależ podanie. Sergio Ramos, poprawne wejście. Dobre przejęcie dośrodkowania. Grać dalej, pokazuje arbiter.
Słuszna decyzja, będą mieli okazję.
O, fuck.
No, dobra interwencja obrońcy. Wspaniale przechwycił. Przepraszam, mój błąd.
No właśnie, pomyliłeś się, depcu. Znowu mi ją odbierze? No tak. Jest faul.
Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny.
Dobra. osiemdziesiąta trzecia minuta. Wrzutka i za mocna. Lobnięcie! Nie no.
Piłka w rękach bramkarza.
Nie trafiłem w bramkarza, ale fajnie było tak lobnąć kogoś. Muszę popróbować.
No, grają dzisiaj jak z nut. Piłka po prostu należy do nich.
Faktycznie zachwycają precyzją podań.
Nie, co ja zrobiłem?
No, trudno jednoznacznie ocenić, czy był spalony, czy nie. Na pewno ta decyzja pozbawiła ich bramki.
A, nie spalony, spoko.
Nowy zawodnik na boisku to zawsze szansa na odmianę gry drużyny, która właśnie przegrywa. Do końca drugiej połowy już niewiele.
Dobra, końcówka drugiej połowy. Pięknie.
Piłkę przejmuje Cristiano Ronaldo. Pięć minut to naprawdę niewiele czasu. Wciąż jeden do zera.
trzy do dwóch. Dla oni goście. Dobra. Za kogo? Oziego. Oziczek wchodzi.
W ostatniej chwili przejęli.
Nawet nie wiem, czy Oziczek zdąży zagrać. Nie do niego.
Cristiano Ronaldo prosto do przeciwnika.
Fuck.
Shit.
Odebrał piłkę czysto, ładnie.
Dobra, ostatnia wrzutka.
Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające.
Nie, nie no, niekoniecznie ostatnia wrzutka w meczu, ale wrzutka i...
Ciekawe dla kogo. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie.
Fuck, nie. Możliwe, że nie ostatnia wrzutka, możliwe, że ostatnia wrzutka. Dobra, pi-, wybiją, wybiją mu tylko tak.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął.
Kurde, faul.
Gwizdek sędziego, faul i będzie rzut wolny. Zmiana w zespole prowadzącym w drugiej części spotkania.
Dobra, patrzcie, spróbuję gnidę lobnąć. Aj.
Trudny do obrony strzał, ale stanął na wysokości zadania.
Ach.
Pewnie chwycił piłkę.
Dupa, myślałem, że go lobnę. Fuck, ostatnią minutę dodatkową doliczyli.
Zdążył w ostatniej chwili. Eee, nie, to nie tak.
Aaaa, a, Roda. Aj, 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 aj. Ostatnia wrzuta w tym meczyku.
Dobrze dograł. O to chodziło! I to już koniec. Koniec spotkania. To była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu. Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję. Zaskoczyli.
No pięknie, ludziska, trzy do dwóch, po prostu nie komentuję tego zajebia... tej zajebistości. Barcelona trzy do zera, kurwa, trzy do dwóch. Pierdolę, już nie jest zajebiście. Cristiano Ronaldo kontuzjowany? Co kurwa? Wiedziałem, że tak będzie. Ja pier... Ja pierdolę! Chyba akurat moja ręka nie moja głowa. No. Jezu, dzięki Bogu, tylko jeden tydzień. Oh. Sorry za wcięcie, ale o Boże. Dobra, wskoczyłem na piąte miejsce, zajebiście. O sześć punktów od Sewilli. F C Barcelona jest trzecia. Ojej, następny mecz. Jeżeli wygram, to wygram trzy punkty, a oni by musieli przegrać najlepiej dla mnie. Żeby F C Barcelona i Atletico Madryt chyba przegrali, ale z co najmniej drużynami, które mają sześć pu-, najwięcej drużynami, które mają sześć punktów. Bo wtedy i tak mnie ktoś dogoni. Dobra, myślę, że mogę zakończyć ten tryb menadżerski. A wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapuchna w górę. Ja się z wami żegnam. Angiszka, pożegnaj się. Tak, słyszeliście to, ona też się z wami żegna. Na razie! Aha. Nie no, jeszcze kogoś lobnej naprawdę.
Oj, nie lubię gnida. Znowu nie lubię? Nie ustawiłem krycia, to dlatego tak zjebany mecz zagrałem. No, teraz lubię. Trochę mocniej niż no. A dobra, wy komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapeczka w górę. Na razie. Andziuszka, pożegnaj się jeszcze raz. No, narka.